Lidia Maksymowicz, a właściwie Ludmiła Boczarowa, swoje późniejsze imię odziedziczyła od rodziców, którzy ją przygarnęli. Urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Nowym Samborze we Lwowie. Urodziła się jako Białorusinka, a trzy lata później, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, została wywieziona do baraków w Auschwitz i została tam rozdzielona z matką i poszła do baraku dziecięcego.
Mała Luda trafiła do Auschwitz wraz z matką i dziadkami. Niestety podczas selekcji Niemcy skierowali jej dziadków w stronę lewą, co oznaczało śmierć w komorze gazowej. Jej matka jako użyteczna, silna kobieta trafiła potem na roboty w Harmężach przy przesuwaniu koryta Wisły. Po selekcji zostały one skierowane do sali, gdzie wykonano tatuaż. Jej matka otrzymała numer siedem zero zero siedem jeden, a jej córka siedem zero zero siedem dwa. Następnie obie zostały rozdzielone. Mała Luda trafiła do bloku eksperymentalnego.
Podobnie jak wiele innych dzieci przebywających w tym okresie w obozie w Auschwitz, Luda została poddana brutalnym eksperymentom obozowego lekarza Józefa Mengele. Była więźniarka wspomina w wywiadach, że dzieciom podawano zastrzyki z, jak się spekuluje, nieprzetestowanymi lekami, krwią czy nawet stymulantami chemicznymi przeznaczonymi w przyszłości dla żołnierzy niemieckich walczących na frontach. Skutkami przyjęcia tych substancji było owrzodzenie, dramatyczne osłabienie organizmu oraz oczywiście bardzo silny ból. Oprócz tego niemieccy lekarze podawali dzieciom barwniki do oczu w celu sprawdzenia, czy da się nadać osobnikowi sztucznie cechy aryjskie. Ponadto od dzieci pobierano duże ilości krwi. Samej Ludzie pewnego razu pobrano jej taką ilość, że jej własna matka miała problem z rozpoznaniem swojego dziecka przez jego trupi wygląd. Mówiąc o tych eksperymentach, musimy pamiętać, że były one wszystkie prowadzone w warunkach sanitarnych obozu koncentracyjnego, co oznaczało, że dziecko pozostawione przez zespół medyczny nie mogło nawet swoich ran obmyć, nie mówiąc już o założeniu porządnego opatrunku, jeżeli lekarze sami się na to z jakiegoś powodu nie zdecydowali. Na ludzie, na ludzie eksperymenty te wywołały bardzo, bardzo negatywny wpływ. Dziewczynka zaczęła panicznie bać się igieł oraz lekarzy. Za każdym razem, kiedy ci wchodzili do jej dormitorium, dziewczynka uciekała w kąt budynku, chowała się i zamykała oczy, licząc na to, że tym razem nie zostanie wezwana do eksperymentów, nie będzie musiała brać w nich udziału. Dziewczynka nie należała do ulubienic Mengelego, co nie zmienia faktu, że lekarz uważał, że eksperymenty z nią prowadzone przynoszą pewne efekty, cokolwiek mogłoby to znaczyć w tym kontekście, co najprawdopodobniej spowodowało, że zostały jej oszczędzone najbardziej bestialskie, brutalne procedury, przez co udało jej się przeżyć jej pobyt w obozie.
To, co osobiście uważam najbardziej tragiczne w całej tej sytuacji, że w porównaniu do analogicznych eksperymentów prowadzonych w japońskiej jednostce siedemset trzydzieści jeden, te prowadzone przez Mengelego i jego współpracowników w Auschwitz z punktu widzenia współczesnej medycyny nie mają tak naprawdę żadnej wartości. Co powoduje, że całe to cierpienie, cała ta śmierć nie przyniosła niczego, ani światu, ani nawet trzeciej Rzeszy.
Wkrótce do obozu trafiły dzieci, które uczestniczyły w Powstaniu Warszawskim. To one nauczyły Ludę pierwszych polskich słów, które stopniowo wyparły te rosyjskie. Niedługo potem wyruszył Marsz Śmierci. Więźniowie trafili do Niemiec, gdzie zostali skazani na roboty przymusowe. Wkrótce do obozu wkroczyła armia radziecka. Dla małej Ludy był to niesamowity szok. Myślała, że to oddział doktora Mengele, jednakże po czerwonych gwiazdach poznała, że to ktoś inny. Wtedy poczęstowano ją pajdą chleba z margaryną i kawą. Sama bohaterka wspomina to tak. Pamiętam, że do baraku dziecięcego weszli nagle żołnierze z czerwoną gwiazdą na czapkach, a nie ekipa Mengelego, którego panicznie się bałyśmy. Dali mi pajdę chleba z margaryną, jej smak do dziś pamiętam. Po wkroczeniu Armii Czerwonej do obozu przyszedł Ryszard Rydzikowski. To na jego ojcowiznie znajdował się obóz Auschwitz. Wtedy też zapytał on kobietę, która tam się znajdowała, czy może adoptować jedno z dzieci. Odpowiedź brzmiała przytakująco. Następnego dnia przyszedł ze swoją żoną, Bronisławą Rydzikowską. Wtedy to nastąpiła niesamowita sytuacja. Mała Luda wtuliła się w płaszcz kobiety i nie chciała go puścić. Na pytanie, czy chciałaby z nią zostać, odpowiedziała przytakująco. Tak samo brzmiała odpowiedź na pytanie, czy będzie grzeczna. Rodzice przyszli bez dwóch zdań, odpowiedzieli, że chcą tę dziewczynkę adoptować. Wtedy też Luda zmieniła imię na Lidia, a w domu czekała na, czekała na nią ciepła kąpiel i łóżko. Coś niesamowitego dla dziewczynki, która nie kąpała się od przeszło dwóch lat.
Po wyzwoleniu obozu koncentracyjnego przez Armię Czerwoną Luda została przygarnięta przez Ryszarda i Bronisławę Rydzikowskich, którzy mieszkali w Oświęcimiu. Oficjalnie stali się rodzicami w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy sąd oficjalnie nadał im rodzicielstwo. Lidia wykazywała mm, ekspresję swoich doświadczeń obozowych po, podczas zabawy z rówieśnikami. Była inna, bardzo, bardzo widać było jej szok tymi doświadczeniami. Nawiązywała do doktora Mengele oraz bawiła się w, w posyłanie dzieci do obozu, do, do, do komór gazowych.
a także mm, miała zaniżoną e, inteligencję emocjonalną, taki pokazywała niedorozwój. Później Lidia próbowała znaleźć swojego, swoją rodzinę poprzez jej ojca, gdyż wierzyła, że matka wciąż nie żyje. Do, do, zmieniło, jej zdanie się zmieniło w e, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, gdy dostała list od swojej mamy, która bardzo ją, jej oczekiwała już w Związku Radzieckim. W Związku Ra-, jak Lidia po tym, jak przybyła do Związku Radzieckiego, była powitana na peronie przez tłumy ludzi, którzy, jako iż na Białorusi bardzo dużo osób straciło, praktycznie każdy ma w rodzinie kogoś stracił. Była to wielka sensacja zobaczyć kogoś, kto, to, kto przeżył takie, takie doświadczenie. Mimo iż Związek Radziecki bardzo uważał ją za postać prestiżową i chciał nawet zrobić taką ikonę swej Białorusi z niej, to ona, to Lidia zawsze twierdziła, że była Polką i, i wskazywała właśnie na wychowanie i przygarnięcie jej przez rodzinę Rydzikowskich.